Czy słyszeliście o Benie McCullochu? To amerykański bohater, który wstrząsnął dziejami Teksasu i brał udział w najważniejszych bitwach w historii Ameryki. McCulloch, sąsiad i przyjaciel słynnego Davy'ego Crocketta, w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku wyruszył z Tennessee do Teksasu. Choć nie zdążył na bitwę pod Alamo, dołączył do Sama Houstona i wziął udział w słynnej bitwie pod San Jacinto, która była kluczowa dla niepodległości Nowej Republiki. Później, już w walce z Komanczami, McCulloch zdobył sławę jako pierwszy w historii porucznik Texas Rangers. W trakcie wojny z Meksykiem pełnił już rolę głównego zwiadowcy w armii generała Zacka Taylora. Jako ciekawostkę zdradzę wam, że Ben w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku też uległ gorączce złota i udał się do Kalifornii w poszukiwaniu szczęścia i złota. McCulloch wrócił jednak do Teksasu, gdy wybuchła wojna secesyjna i został generałem po stronie Konfederacji. Niestety zginął w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim w bitwie pod Pea Ridge. Czy to najbardziej aktywny bohater Teksasu, czy może macie inne typy? Dajcie znać w komentarzach i widzimy się już niedługo.